Czasami pytacie się mnie, co sądzę na temat takiej możliwości, że żyjemy w pułapce, że wszechświatem nie zarządza siła, której zależy na naszym rozwoju, ale wręcz przeciwnie, że jest to siła, która nas więzi, wykorzystuje, ogranicza, że jesteśmy dla niej niczym baterie zasilające system, jak w filmie Matrix, że cykl reinkarnacyjny to nie jest nasz świadomy wybór, ale pułapka, która na siłę utrzymuje nas w rzeczywistości fizycznej. Dzisiaj poświęcimy temu zagadnieniu odcinek i rozprawimy się z kolejnymi teologicznymi mitami. Na wstępie, żeby każdy dobrze wiedział, o co chodzi, wyjaśnimy sobie pokrótce, skąd się wzięła koncepcja odnośnie istnienia archontów, czyli takich jakby duchowych pasożytów, w interesie których jest między innymi utrzymywanie systemów religijnych i ludzi w ciemnocie po to, żeby nie stracić swoich żywicieli, że tak powiem. I demiurga, czyli takiego jakby pomniejszego Boga, nie tego Boga źródłowego, macierzystego, tylko takiego trochę podrzędnego, który zawiaduje wszechświatem i tworzy w nim dla ludzi pułapkę po to, żeby pozbawić ich możliwości rozwoju, kreatywnego myślenia, duchowości i, i tak dalej. Tego typu przekonanie teologiczno-filozoficzne wywodzi się z gnostycyzmu i jak większość myśli filozoficzno-teologicznych ma swoje poważne wady, ponieważ jak większość myśli tego typu nie opiera się na praktycznej wiedzy i obserwacjach, tak jak i zresztą większość ziemskich religii. Z tym, że zaznaczę, że uważam, że gnostycyzm i tak ma znacznie większą wartość niż większość ziemskich religii, ponieważ jest to filozofia, w której pojawiają się elementy rozwoju, odkrywania, samodzielnego myślenia, miłości, duchowej wiedzy, duchowego przebudzenia i tak dalej. To jest filozofia, która pokazuje mniej więcej, jakie podejście trzyma ludzi w ciemnocie, więc uważam, że gnostycyzm ma znacznie większą wartość niż większość religii, w których coś takiego jak rozwój, odkrywanie czy samodzielne myślenie po prostu nie istnieje. Religie oparte są na posłuszeństwie i strachu, czyli w zasadzie są jednym z najgorszych możliwych systemów przekonań, jakie jest w stanie wymyślić człowiek.
Ale nie wchodźmy w to głębiej, skupmy się lepiej może na gnozie, która pomimo jakichś tam swoich wartości też nie jest do końca logiczna duchowo. I ona tak naprawdę nie mówi o pułapce, ona sama w sobie jest pułapką. I ja teraz wyjaśnię za chwilkę, na czym to dokładnie polega. Przede wszystkim najpierw zwrócę uwagę na coś, co w ziemskim świecie jest czymś nieprawdopodobnie częstym i powszechnym, czego nie ma u cywilizacji zamieszkujących planety rozwinięte. Bo tutaj na Ziemi praktycznie każdy system przekonań czy wartości albo jest związany z jakąś pułapką, albo jest z tą pułapką na siłę łączony przez ludzi, którzy uwielbiają tworzyć pułapki. Weźmy sobie takie przykłady. Religia. Wierzysz, jesteś zbawiony. Nie wierzysz, idziesz do piekła. Straciłeś wiarę, idziesz do piekła. Masz inne zdanie na ten temat? Kusi cię szatan, idziesz do piekła. Gnoza. Fajnie. Mamy rozwój, duchowość, przebudzenie i tak dalej. Ale mimo wszystko tym całym światem zawiadują jakieś złe moce i, i demony, które jak coś tam zrobimy źle, to nas prowadzą na manowce. Reinkarnacja. E, też fajnie. Możemy się odradzać, ale to też jest pułapka, bo e, musimy tutaj tak czy inaczej wracać do tego świata i dalej cierpieć. E, podróże astralne. E, super. Możemy sobie wyjść poza własne ciało i podróżować, ale też musimy uważać, bo tam są e, złe moce i demony, które nas mogą w każdej chwili omamić i opętać. Powiedzcie mi, czy widzicie absurd i szaleństwo, jakie panuje w tym świecie? Ciekawe jest to, że tego typu teorie o pułapkach, które mnożą się na Ziemi jak króliki, powstają właśnie w takich cywilizacjach nisko rozwiniętych jak ziemska, na których po prostu życie jest trudniejsze niż na innych planetach, gdzie stanowi większe wyzwanie niż, niż w innych miejscach, wyzwanie, od którego po prostu ludzie czasami chcieliby uciec, mimo że sami się na nie zgodzili. Prawda jest taka, że nie istnieją żadne duchowe pułapki poza tymi, które tworzymy sobie sami. Ja wam teraz spróbuję wyjaśnić logicznie, dlaczego, duchowo logicznie, dlaczego teoria o archontach i demiurgu jest niepotrzebna i że zawiera w sobie jedynie śladowe ilości prawdy i że tak naprawdę to, czy archonci istnieją, czy nie, nie ma znaczenia.
To, że istnieje jakaś boska świadomość, która zawiaduje wszechświatem, wieloświatem, czy multiwieloświatem, jak ja to nazywam, świadomość, która nie musi być tym Bogiem źródłowym, ale jakoś jego pomniejszą wersją, to jest to koncepcja oczywiście jak najbardziej realna i sensowna. Tak jak najbardziej e, może być, że, że, ta, że ta świadomość jest tylko pomniejszą wersją Boga źródłowego, ta świadomość, która zawiaduje multiwieloświatem, który jednocześnie jest kontrolowany przez różne świadomości na różnych poziomach tego, tego multiwieloświata. Na coś takiego wskazują mi moje podróże astralne, więc jestem przekonany, że tak jest naprawdę. Pomijając jednak to, czy na końcu tego multiwieloświata jest Bóg źródłowy, czy jakaś jego pomniejsza wersja, bo to tak naprawdę w tym momencie nie ma dla nas znaczenia. To nie jest ważne w tym momencie. Ważne jest tylko to, że ta świadomość, czy te świadomości, które zawiadują multiwieloświatem, nie rozumują w kategoriach dobra i zła, tylko w kategoriach celu. Te boskie świadomości tworzą światy, które możemy nazwać pewnego rodzaju matrixami czy grami, ale te matrixy czy, czy gry służą jedynie jako narzędzia dla dostarczania doświadczeń, które umożliwiają poznawanie. Tutaj dobro i zło to są sprawy kompletnie podrzędne, które służą jedynie jako atrybuty, które pozwalają wytworzyć dualizm, który nadaje tego typu światom moc i wartość. Bo nie można zrozumieć tego, czym jest dobro, jeśli się nie wie, czym jest zło. Nie można zrozumieć tego, czym jest miłość, kiedy się nie wie, czym jest nienawiść. Nie można zrozumieć tego, czym jest ciemność, kiedy się nie wie, czym jest światło. Nie można zrozumieć tego, czym jest wolność, kiedy się nie wie, czym jest więzienie. I tak dalej, i tak dalej. Więc załóżmy, że ci archonci faktycznie istnieją, że istnieje szatan, taki jaki jest e, przedstawiany przez religię, bo on wcale nie musi taki być. W ogóle z tym szatanem to jest dość e, złożony temat. Ja niedawno przeczytałem całą Biblię i niejako potwierdziły mi się podejrzenia, jakie miałem odnośnie tej postaci i tego, co ona symbolizuje. E, Więc myślę, że za jakiś czas zrobię o tym osobny odcinek. Myślę, że w ogóle zrobię kilka odcinków na temat Starego i Nowego Testamentu, bo w tych księgach jest kilka ciekawych rzeczy napisanych i można do kilku ciekawych wniosków dojść, ale nie schodząc z tematu, to załóżmy, że Że ci źli, archo- źli archonci i zły szatan faktycznie istnieją, to czym w takim układzie są źli archonci i zły szatan, jeśli rozumiemy, że, że zło musi powstać po to, żebyśmy mogli zrozumieć dobro. Są niczym innym jak procesami w, w tym Matrixie, po to, by nadać mu wartość, ponieważ bez tej wartości, bez wspomnianego dualizmu i dobra, który wynika z tego dualizmu, nie powstanie rozwój, który jest celem istnienia, czyli de facto archonci i szatan istnieliby po to, byśmy mogli odkryć i zrozumieć, czym jest miłość, czyli najpotężniejszy rodzaj energii, jaki istnieje. Bez tych wszystkich warunków, jakie dostarcza świat, w którym jesteśmy obecnie, nie bylibyśmy w stanie nauczyć się generować tej najpotężniejszej energii, dla której zrozumienia tutaj w ogóle jesteśmy. Wszystko to, co istnieje w multiwieloświecie, każdy proces i każda świadomość, jakie są w nim zawarte, mają temu służyć. Żeby to jeszcze lepiej zobrazować, to weźmy sobie taki trochę abstrakcyjny przykład, a mianowicie globalistyczną masonerię, czyli tych słynnych iluminatów. Czy to są faktycznie iluminaci, czy nie, tego nie wiem, ale dla uproszczenia, dla odróżnienia ich od tej bardziej podrzędnej masonerii, nazwijmy ich iluminatami. To są ludzie, którzy posiadają wręcz nieograniczone możliwości finansowe. I powiedzcie mi, co byście robili na ich miejscu, gdybyście mieli takie możliwości finansowe, jakie mają oni. Ja bym budował szpitale, finansowałbym leczenie ludzi, budował rakiety kosmiczne, robił filmy fabularne, które przedstawiałyby sobie jakąś wartość i, i wiele, wiele innych fajnych rzeczy. A, a co ci ludzie robią? E, sieją terror i zniszczenie, prowadzą ludzi do otępienia i, i do wojen. E, czczą Lucyfera i pewnie tam nawet składają mu jakieś ofiary, już nawet nie chcę wnikać z czego. I pytanie, dlaczego oni to robią? No, dlatego to robią, ponieważ są częścią systemu. Ja myślę, że są to świadomości na bardzo wczesnym etapie istnienia, być może inkarnujące tutaj po raz pierwszy. I niech oni nawet będą opętani przez te demony czy, czy archontów, to tak naprawdę nie ma znaczenia. Bo znaczenie ma tylko to, że oni istnieją po to, żeby tworzyć na Ziemi określone warunki By pomóc nam przez te warunki do, do, doświadczać pewnych, pewnych wyzwań i pewnych lekcji, które mają nam właśnie pomóc zrozumieć pewne sprawy i się dzięki nim rozwijać. Siła, która pozwala tym ludziom istnieć i rządzić, robi to w konkretnych duchowych celach i będzie robić to tak długo, dopóki te cele nie zostaną zrealizowane. Przynajmniej przez tę część ludzkości, która zdobyła już jakiś potencjał, żeby cokolwiek zrozumieć. To jest jedna strona medalu. Druga, która moim zdaniem obala gnostycyzm, jest taka, że człowieka nie da się pozbawić możliwości rozwoju. Gnoza zakłada, że demiurg i archonci dbają o to, żeby człowiek się nie rozwijał i żeby wyzbywał się kreatywności. Biorąc pod uwagę to, że świat fizyczny jest nierozłącznie związany z rozwojem i wszystko to, czego w nim doświadczamy, jest pod ten rozwój podpięte, że tak powiem, no to byłoby to dość karkołomne przedsięwzięcie. Każde doświadczenie, każda rozmowa, wszystko to, z czym mamy styczność w świecie fizycznym, nas rozwija. Rozwój jest nierozłącznym elementem istnienia. Życie i istnienie równa się rozwój. On po prostu czasami następuje bardzo powoli, że jest ledwo zauważalny. Albo czasami potrzebuje pewnych bodźców, pewnych wspomagaczy, pewnych wstrząsów, żeby się dokonywał na przykład cierpienia. Cierpienie to nigdy nie jest kara czy, czy pułapka, ponieważ pozwala nam ono dostrzec to, czego wcześniej nie byliśmy w stanie dostrzec, więc nas rozwija, tak jak i wszystko inne. Dlatego też często mówię, że na przykład nerwice czy depresje to nie są żadne przekleństwa, tylko narzędzia, które odpowiednio wykorzystane mogłyby bardzo wydajnie wpływać na rozwój ludzkiej świadomości, to nawet na poziomie globalnym. I to, to nie jest nic odkrywczego, co ja tutaj mówię, to jest tak naprawdę podstawowa duchowa nauka, którą no, obecnie na tej planecie jest w stanie zrozumieć może promil ludzi, ale to jest inna sprawa. E, więc gdyby jakiś byt chciał nas pozbawić możliwości rozwoju, no to zamykanie nas w pułapce reinkarnacyjnej nie byłoby zbyt mądrym posunięciem. Spójrzcie na swoje życie i zobaczcie, jak wiele na jego przestrzeni się nauczyliście. Jesteście innymi ludźmi niż byliście dziesięć czy dwadzieścia lat temu. Ja jestem.
E, oczywiście ktoś mógłby powiedzieć, że no dobra, my się rozwijamy, ale to jest tylko kilka procent ludzi, reszta część e, ludzkości tkwi w ciemnocie i niczego się nie uczy. Ale to jest nie, nieprawda, bo oni też się uczą. Tylko że robią to bardzo powoli. E, wiadomo, że to znaczy tak jest generalnie z rozwojem, że im bardziej się rozwijamy, tym szybciej się rozwijamy. Wiadomo, że, że szybciej rozwija się przewodnik duchowy niż mucha czy bakteria, która po prostu dłużej tkwi w jednym punkcie, ale, ale ona idzie naprzód, tylko po prostu w sposób mikroskopijny, niezauważalny. A co do przekonań, na przykład tego, że, że religie wydają się być wręcz idealnym narzędziem dla archontów, ponieważ są, opierają się na strachu i posłuszeństwie i nie ma w nich kreatywności i rozwoju i samodzielnej myśli, że moglibyśmy, nie wiem, postawić przed sobą jakiegoś fanatyka religijnego i choćbyśmy nie wiem jak się starali, choćbyśmy nie wiem co robili, nie wytłumaczymy mu w żaden sposób, że on został oszukany, choćbyśmy mu nawet pokazali wersety ze Starego Testamentu, które powinno zrozumieć dziecko siedmioletnie, z których jasno jak wół wynika, że Jahwe ma tyle wspólnego z Bogiem, co przeciętny wyborca z rozumem, czyli nic, że to jest jasny i czytelny opis jakiegoś starożytnego pogańskiego żydowskiego bożka plemiennego, któremu składano ofiary z ludzi i zwierząt. I na kanwie czegoś takiego powstała religia, którą on czci, i wiele innych religii, które Chrystus starał się uratować jak mógł i trochę mu się to udało, ale tylko trochę. Takiego człowieka fanatycznego nic nie przekona, ale to w żaden sposób nie zmienia faktu, to w żaden sposób nie dowodzi istnienia jakiejkolwiek siły, która by zmuszała jakiegokolwiek człowieka do trwania w jakichkolwiek przekonaniach. Do nich zmusza się tylko i wyłącznie sam człowiek, który jest w stanie porzucić je w każdej chwili. Bez względu na to, co się dzieje, każdy jest władcą samego siebie i nie ma innego władcy. Po prostu, zwyczajnie. I tyle w temacie. Eee, Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Dzięki Wam za te kilka wirtualnych kaw, które mi postawiliście w ostatnim czasie. One bardzo pomagają mi w działaniu, więc dzięki jeszcze raz, że wspieracie mój kanał. A tymczasem żegnam się z Wami ciepło i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!